Słuchajcie, a wy jeżeli chcecie, to zobaczyć na żywo, kupujcie bilety famemma.tv
Między nimi.
Kasik?
20 maja Łódź.
No, co tam?
Tak jest.
Słuchaj, jedną rzecz, nie?
No.
Tam nie będzie ochrony, tam będą decydowały pięści i kopnięcia.
Lizzie jest ładniejsza od waszej dwójki.
Tak.
A dzisiaj z face to face'a.
Od jakiej dwójki?
No, Darcy od ciebie.
Panowie, spróbujemy spojrzeć sobie, czy już nie.
A to poczekaj, dam cię na głośnik i ty będziesz, Machcia też cię słyszeć jak coś.
Nie, już nie, już nie.
Dobra, to ja to powiem, no.
Zostawmy to na później.
Już mówić?
No.
Dobra.
Więc tak, Lizzie jest
To na program.
Wracamy,
dziewiątką.
Wracamy, wracamy, panowie.
do powrotu.
Wy jesteście takimi motorynkami 2,5 na 10 i 3,0
Ja face to face z Natanem?
Nie, już myślę, że nie teraz.
na 10. 3,0 <laughs> jak mój silnik tam 3 competition z kompletem układu Akrapovic.
Darek, każda konferencja... Chodź tutaj, Darek, na chwilę.
Dobra, nieważne.
Nie róbcie już face to
I powiem
Nie.
face'a.
wam tak, jakby którakolwiek z was się biła z Lizzie, to pomimo tego, że my się znamy dłużej,
Czekaj, Darek, wróć!
Nie róbcie już, zostawcie na...
krócej, wiesz, chodziliśmy na obiadki tutaj tereferę, to ja bym kibicował jej.
Dlaczego?
No bo jest ładna. Ja jestem stulejarzem.
Mhm.
No to tyle chciałem powiedzieć. Nie wyzywajcie jej.
Mhm. Dobra.
No, cześć.
Jaki kutas?
Od kiedy Nitro broni słabszych?
Kurwa, od kiedy mają cycki i dupę?
Zapraszamy na drugą część.
Krótką przerwę 3-minutową i zapraszamy na drugą część.